Siema, siema widzowie, z tej strony Zakrzak i słuchajcie, dzisiaj mamy dwudziestego siódmego października i pokazuję wam dzisiaj sklepik Fortnite'owy. Yy, ale na początku oczywiście dodam dziesięć osób, które wspierają mnie z kodem ZAKRZAK i zaprosiły mnie do znajków, więc widzowie, jeżeli wy chcecie mieć mnie w znajomych, to wpiszcie śmiało kodzik ZAKRZAK do sklepu, zapraszajcie, a może to właśnie was przyjmę, zobaczymy, zobaczymy. Yy, a tu mamy już dziewiątą i dziesiątą osobę, więc widzowie, lecimy obczaić, co jest w sklepiku. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to taki jest mój kodzik, kodzik ZAKRZAK, bardzo dziękuję. I obczajmy, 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 co mamy w sklepie. Czekajcie, bo coś się zbagowało. I mamy... Aha, bananka mamy. Obczajmy sobie bananek. <laughs> Granie na kościach, łupiąc w kości, emotka do niego jest. Skórkościec ostatnio na top modelu. Jeden widz grał tym skinem i prawie wygrał, taka ciekawostka. Nie no, ten skin jest kozacki ogólnie, w sensie trochę straszny, ale jest spoko. Dalej mamy dowódczynię drużyny yy, straszaków, widzowie. Łocie, panie kapitanie, jaki misiek tutaj. Fajny misiek, fajny, fajny misiek. Yy, no co tu dużo mówić. No misiu taki, <laughs> dużo misiów mamy w Fortnite'ciku już, ale myślę, że ten jest taki jeden z lepszych. Na przykład misie, yy, tak myślę, że fajniejszy od niego jest panda, a tak to ten jest na drugim miejscu, ja tak to oceniam. Yy, dalej widzowie, mamy tutaj skina Morro, czyli o Jezu, jakiś bardzo duży skin taki, czekajcie, a to jest ten, co ma kreskówkowy styl, czekajcie, patrzcie, o tak, dokładnie. To mamy tutaj tego skina, widzowie. No, jeżeli wam się podoba, to możecie śmiało sobie zakupić. Mi tam do gustu jakoś nie przypada, ale fajne jest to, że ma na pewno kilofy w zestawie. Taki mają dźwięk, nie no, ogólnie spoko, nie? Dalej mamy pieśń polową. Fajny kilofik, takie siedem na dziesięć w sumie. Obietnica świtu, no taka, taka wiecie, ta lotnia taka nie taka. Ilustracja, czyli skórka do broni. O, no to już jest lepsze, to już jest lepsze. Taka skóreczka, takie myślę osiem na dziesięć. Yy, skórka do broni zawsze fajna, widzowie, nie? Dalej mamy Aglaję, czyli babeczkę do niego. Obczajmy tutaj sobie, również ma taki kreskówkowy styl, tak to wygląda, słuchajcie. Pyk, pyk, pyk. Naprawdę, naprawdę fajnie. Yy, dalej mamy emotkę Rolex, czyli emotkę z prawami autorskimi, która jest bardzo fajna i pewnie każdy ją zna, więc jeżeli chcecie sobie kupić, no to śmiało możecie dzisiaj kupić, bo przyszła znowu do sklepu. La... Last for... No, się wystraszyłem. Mamy też Last Forever. To również są prawa autorskie i to jest emotka synchronizowana, że z kimś możecie tańczyć naraz tak samo. To też jest sztosik. Mamy Króla Krabów, widzowie. Tak on wygląda. Podgląd stylów. Yy, szczerze nie wiem, co mu tu się zmienia <laughs> za bardzo w tym drugim stylu. Yy, o, szarpiemy. To jest nowe? Nowa emotka. Nowa emotka, czekajcie.
Ale sztos, ty! Ale pokczam, widzowie. Ej, to jest dobra emotka. Za pięćset fałdolców. Ej, no dziesięć na dziesięć. Kozackie. Życie pełną gębą. E, Dmij wróg. E, tutaj zaraźliwy. Jezu. Piżamka pepperoni, tutaj serek żółty, serek złoty. A on ma style? Czy nie? A, tylko serek ma style, dobra. Okej. Okay. No i co widzę? Ghostbustersi, typowo, to było już ostatnio. E, Kilof protonowy, tutaj clinch, to było wczoraj. E, razem ze szczękokapaczem e, i tutaj czarownicą. To również wszystko było wczoraj, widzę, jak chcecie, jak to omawiamy, to zobaczcie sobie wczorajszy sklepik. E, no taki kilof, skóreczka i przytulaniec. Więc widzowie, to tyle w tym sklepie. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, piszcie kodzik zakrzak do sklepu. Ja wszystkim wspierającym dziękuję. No i co, wpadajcie później na streamka. Więc widzowie, miłego dnia wam życzę. Do następnego i elo elo, bye bye. W ogóle możecie walnąć suba na kanale, bo wbijamy trzydzieści tysięcy. Pozdro, pozdro.